Dzień dobry, po tej stronie Dariusz Zalewski z edukacji klasycznej.pl. W tym nagraniu opowiem o takich dwóch modelach wychowania, dwóch strategiach wychowania, o wychowaniu postępowym i tradycjonalistycznym. Czym one się różnią, ale też jakie są podobieństwa między tymi modelami wychowania i wskażę na najlepszą strategię wychowawczą. Zapraszam do polubienia tego kanału oraz do komentowania i lajkowania. Istnieją dwa podstawowe takie podejścia do wychowania. Z jednej strony są naturaliści, którzy nawiązują do koncepcji Jana Jakuba Rousseau. Oczywiście we współczesnej formie to przyjmuje taką wersję postmodernistyczną, czyli jeszcze taką bardziej zdeterminowaną, ale generalnie chodzi o to, że dziecko, żeby się dobrze wychowało, musi mieć jak najwięcej wolności. Jak najwięcej wolności. Również jeśli chodzi o same te cele wychowawcze, to tutaj ci ludzie, gdy są konsekwentni, nie optują za tym, żeby narzucać jakieś wartości dzieciom. Czyli z jednej strony mamy tych naturalistów i oni są konsekwentni, ale także są niekonsekwentni. Niekonsekwentni to tacy, którzy z jednej strony są za wolnością, czy to werbalnie, czy to w dużej mierze również w praktyce, ale chcieliby też jakoś wychować dziecko. Chcieliby go popchnąć w pewnym kierunku wychowawczym. I na tym polega ich niekonsekwencja, bo ile ci konsekwentni również w świecie jak gdyby wartości tutaj nic nie chcą dziecku narzucać, a ci niekonsekwentni, oni chcieliby jednak pewne wartości dzieciom narzucić, ale tymi metodami, nazwijmy to wolnościowymi. Po drugiej stronie mamy tradycjonalistów, czy nazwiemy ich tradycjonalistami, czy klasykami wychowawczymi. I oni, gdy są konsekwentni, to stawiają na pewne wartości w wychowaniu oraz uważają, że do pewnego momentu dziecko nie ma nic do powiedzenia, nie można mówić o jakiejś tam wolności czy swobodzie w wychowaniu, czyli po prostu ma być taka twarda dyscyplina i dopiero po pewnym czasie będzie można mówić o wolności wtedy, gdy dziecko już będzie dorosłe. Ci niekonsekwentni z kolei bardzo przypominają tych postępowców niekonsekwentnych, dlatego że oni, co prawda, również wskazują na wartości, ale uważają, że z tą dyscypliną to nie należy przesadzać. Bywa, że te osoby bardzo często gdzieś tam mówią o wartościach na przykład chrześcijańskich, ale jeśli chodzi o metody, to bardzo łatwo adoptują te metody właśnie nowoczesne, postępowe itd., itd. Mamy zatem z jednej strony postępowców konsekwentnych i niekonsekwentnych oraz tradycjonalistów konsekwentnych i niekonsekwentnych. A jaka strategia tutaj powinna być najlepsza, czyli która z tych opcji jest najbardziej optymalna? Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że musimy zmienić trochę perspektywę, bo patrzymy z perspektywy pewnych ideologii twardych schematów, które są narzucane na dziecko, na wychowanie. A tak naprawdę to najpierw musimy spojrzeć na to dziecko, jakie są możliwości wychowawcze. Uwzględniając pewne pryncypia, stosować odpowiednie metody. Jakie to są pryncypia? Przede wszystkim dziecko musi być wychowane w pewnym kierunku, mieć odpowiednio ukształtowany charakter moralny, wartości itd., itd. Wartości, ja nie lubię tego słowa, ale ludzie go używają, więc ja go też używam, bo wiemy, o co chodzi. Po drugie, musimy również o tym pamiętać, że ludzka natura jednak wymaga pewnego podciągania do góry, że to nie może być tak, żeby dawać luz i swobodę i to będzie najlepsze rozwiązanie. Czyli biorąc pod uwagę te dwa elementy, możemy przyjąć taką strategię wychowawczą, która nie będzie w sposób fundamentalistyczny ani konsekwentna tradycyjnie, ani niekonsekwentna tradycyjnie. Po prostu w danej konkretnej sytuacji trzeba będzie od tego konkretnego dziecka więcej wymagać, a od innego mniej. Czyli ja na przykład jako ten, który bardziej opowiada się za tym klasycznym modelem wychowania, będę w jednym momencie, można powiedzieć, klasykiem konsekwentnym, a w drugim niekonsekwentnym, bo to zależy od konkretnej sytuacji. Są dzieci, które naprawdę wymagają takiego rygoru, dyscypliny, żeby ich później odpowiednio wyprowadzić na prosto. A są takie, którym można dawać od początku więcej swobody i one również będą się dobrze wychowywały, będą dążyły do tych wartości, które są ważne także dla rodziców. Także ani konsekwentni, ani niekonsekwentni tradycjonaliści, ani ci naturaliści konsekwentni i niekonsekwentni, do których mi jest raczej daleko, tylko poszukiwanie takich rozwiązań w podejściu do wychowania, które z jednej strony uwzględniają pewne niezmienne zasady wychowawcze, no i takie ideały wychowawcze, a z drugiej strony uwzględniają konkretne dziecko, jego charakter, jego stopień wychowania, można by tak powiedzieć, na danym etapie. Także myślę, że tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.